Siemano wszystkim, z tej strony Mefiu, witam was w odcinku z farm. Tak więc jak widzicie, zauważyłem pewną z naprawdę niewielu takich farm. Naprawdę myślę, że ta farma jest opłacalna. Tak więc oglądajcie.
Drop the, drop the bomb. Drop the, drop the bomb, bomb. Drop the, drop the. Drop the, drop the bomb, bomb. Coffee, drop the. Come on, lead the real ragger. You have to coffee way if your tune needs swagger. For this scale like a scholar. Odds on feel rich, you can ask for the power. We are money spender and them a money lender. Bad mind grudge full of them a player hater. So when you see the punk, you him the middle finger. But them a fussy all of the girl can look him.
I got twins and Skrillex, man.
One drop the bomb on them.
Business I go get fixed. Ha. Yo, yo. What we tell them?
Drop the, drop the bomb on them. Drop the, drop the bomb on them. One drop the bomb on them.
It's going down for real. It's, it's going down for real.
Yo, girl just kissed the girl. I do buy Shake for a shake.
Shake.
I'm throwing these Emirates in the sky. Spinning this asa llama, lake 'em, piece to M O N E Y. I love my beaches, south beaches, surfboard and high tide. I can just roll up, cause I'm swole up. So that birthday cake get the Cobra. Bugatti for real, I'm Cobra. The autobiography rover. Got the key to my city, it's over. No thoughts, only in the corner covers. I said rackets, ratchets, hold up.
I said rackets, ratchets, hold up.
I know you came here to see. If you a freak, then you come out.
Mogła pójść. No. Myślę, że to w tym odcinku, przepraszam, że taki krótki, no ale prze... No, nie dało się dłużej. Nie mam nic więcej do nagrania. Ogólnie to jeszcze wam powiem tylko, jak to wszystko yy, będzie. Planuję nagrać serię Road to Gold. Czy w ogóle Road. Road to. I będziemy, po, będziemy próbować, będziemy próbować dojść do jakiejkolwiek ligi lub yy, będziemy polepszyć na przykład Barbarian Kinga od tego naszego tutaj pana. O. No. Jak widzicie, ogólnie teraz jestem na T H osiem. Jak zwykle nowy klan. Tak wygląda zawsze. Teraz mi się tutaj wszystkie rzeczy tutaj zaczynają robić. Jak tylko się ładniej wszystko zrobi, to pakuję to na zwykłe T H osiem i tak to będzie wszystko wyglądało. Tak więc no, trzymajcie się tam wszyscy, cześć!
Where are you now that I need you?